Cześć, witajcie z tej strony Filson, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest?
Mietek.
No i dzisiaj będziemy wykonywali challenge, które pisaliście na Discordzie. No i co? Zaczynamy od pierwszego wyzwania, które brzmi
Jeden slot challenge.
To jest. No chodź.
To jest snajper. Dostał. 2 razy po 6, 18 dostał. Czekaj, daj mi go zabić, jakiś snajper fajny.
Nie.
Czekaj. O, dobra. Ty unosił się przez chwilę, czekaj.
Ej, ej, nie, nie weź go. Chciałem masę, bo mam mało.
Nie. Ale też on nie miał za dużo. Prawie nic.
Zobaczę sobie na nagraniu, ile miał. <laughs>
Mało.
Następny. Nie, dajesz mi zabić, teraz mi dajesz go.
Wow, bez kitu.
Dajesz mi go zabić. Dajesz mi go zabić.
Nie.
Zabiłeś sobie. Tak.
Mój frak.
No proszę.
Nie. Dead.
Ale
Aj, co? Kurde.
to jest lepsze. Moim zdaniem.
Ja to mam.
Nie, bo ty masz inne.
Nie, już mam inne. Znaczy nie wiem.
Ej! Możesz sobie kupić, możesz sobie ulepszyć. Albo daj mi ten twojego PMA, ja ci to ulepszę. Masz.
Niebieski? Słabo.
No. No.
Złoty PM.
No przynajmniej się... O, no i nice. Przecież, że przynajmniej ci trochę ulepszyłem.
No, do niebieskiego. Zatrzymasz się kiedyś, czy nie?
Bo nie, bo...
O, dziękuję. Cofa mi się. Hm. Ty panu, jest git.
Nie wiem, czy to geje. Patryk. Ej. Nie wiem, czy to geje, patrz. Patrz. No. Ale wiesz? Patrz. Już nie mam strefy. Kolapsuj!
Dead.
Nie bierz korony. Kolapsuj!
Co?
Spiderki. Miał spiderki i wygra chyba. A dawaj, wygrasz, to masz 1 na 1. Ulecz się, szybko lecz się, lecz szybko, szybko.
Masz mało maców. Szybko, edytuj to. No to nice try. Nie no, nie przez strefę, ej, ej. No nie przez strefę.
No nie da się przejść. <sighs> Tylko szare bronie challenge. Dobra, więc szare bronie challenge, no nawet mi już Mietek dał na sam start szare bronie, więc gdzie lecimy po szare bronie? Na najbardziej syfową miejscówkę na ziemi.
Na pewno nie. Na pewno nie.
Nie, nie, nie. Stacja? Nie, nie, nie. Tutaj? Dobra, lecimy tam.
Nie. No możemy, nie możemy polecieć na jakieś, no, jakieś miejsce, gdzie będzie brzydko, bo będzie się nudzić troszkę.
No. A szare bronie to jednak... Szare bronie to jest tak fajna rzecz, nie? No zobacz, w tamtej rundzie, w tamtym challenge'u miałem same złote, czy tylko jeden slot. To ciężko było wygrać, nie? Bo jakby to był jeden, ja to był...
No, a teraz będzie łatwo, bo masz
Mogłem macy zbierać, to może bym od tej strefy nie zginął. Tylko ja nie mogłem tam się wspiąć, myślałem, że...
Ej, tu masz pompę. Tu masz pompę chyba.
Nie, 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 tu mam, tu mam, a to jest...
Tak, masz.
Ja tu mam pompę i pistolet, więc ja...
A?
Tu nikt nie poleciał.
No i widzowie będą zawiedzeni.
Spokojnie, zrobimy tak zwanego skipa.
Troszeczkę.
Tak zwany skip.
<laughs>
Tylko wyobraź sobie, że pod koniec gry, nie? To tam nikt nie będzie miał już szarych broni.
O, zrobię sobie też challenge szare bronie.
Nie. Bo nikt nie jest takim debilem jak ja, żeby wymyślić taki, że... O, no nie, no nie, no nie, no proszę. <laughs> No błagam. No błagam.
Nie.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Dzięki.
<laughs> No proszę.
O nie.
Nie lubię. Nie lubię was. Wszystkich po kolei. So broken, say goodbye.
Szara?
Ale...
Jestem. Uciekaj, spróbuj się wycofać, spróbuj się wycofać. Wycofaj się, jeszcze masz szczęście.
Nie, nie miałem już metalowych. Nie miałem już metalowych ścian.
A few moments later.
Aha. O, 19 miejsce, zaliczamy?
<clears throat> No możemy.
No i słuchajcie widzowie, mamy tutaj nowego kolegę do grania i on wybiera Daily Bugle, no niestety. No on decyduje. No to co? Wykonujemy twój challenge w tym momencie, czyli szare, nowa broń. A może być nawet złota, wszystko może być złote, czyli tak.
No tak.
Nowy PM, snajperka i Spiderman. No to idealne miejsce na Spider... O, lagi. Ło.
Na Spidermana. Tutaj są Spidermany, zabieram. Leczenie mogę brać, ale on powiedział, negatyw wytłumacz, jak z tym leczeniem?
Dobra. Możesz wybrać sobie jedno takie normalne leczenie, które leczy zdrowie i drugie, które leczy osłonę.
Mhm. Czyli mogę mieć dwa naraz, tak? Jakby jedno osłona, drugie... Mam nowy pistolet.
Tak.
Dobra, mam już kew i chodź. Mam już kew, no już nie mam tego kewa. A mam już tylko apteczkę. Ja jeszcze znajdę takiego drugiego PM-a i będzie git. Ja z nim na banie. Dead.
Dobra, idę pomóc.
Essa i co? Ja to mam PM-y. A wy co? Gracie se z pompą.
Mam kolejnego, zabuksował się.
Mythical jest kolejny.
Możesz używać tylko nowej broni i
Dobra.
O.
snajperki, i Spidermana.
Wleciał na mnie.
Powodzenia, no dzięki, przyda się.
Dead? A tego mogę?
O, dzięki za pomoc.
Proszę, powiedz, że tak. Nie mogę. Kurde, no bo...
Nie, ja go, nie.
A tu drugi!
Dobra, weź już, weź.
Nie.
Już,
Nie no, challenge to challenge, no to bez sensu.
no.
Nie mogę tak robić.
O, pizzę biorę.
I typa. Dostał 17. Dostał biało. O, ja mam mało. A ginę.
Dead. Ktoś z daleka. No, zwali. Kolejny. Dead.
Nice.
Korona.
Weź mi ją daj, proszę. Ja gram tą samą pompą. A czy samymi PM-ami, to jest tragedia. Kolejny.
Uwaga!
Leczenie masz?
Mamy pizzę.
Tutaj daj.
Ale oni mnie pozjeżdżają. Tu jest pizza, ja jakby zostawiam ją.
Dead jestem. Typa mam, co mnie nie umie trafić, jak jestem powalony.
Ojajaj, sorry.
Świetnie. Dobra.
Za każdego fraga tańczysz.
Potem się zlitował nad niego, nade mną, więc ja go nie ma teraz. Ja bym pokazał, który to, bo szanuję go, szanuję za to, co zrobił, bo to muszę tylko zatańczyć i mam praktycznie dozwolone wszystko, tylko że się zabijam, że zatańczyć, to tyle, więc no nie będzie ciężko, lecz nigdy nie wiadomo. Czy mogę mieć wszystko tak naprawdę.
Dead. Zatańczę i dobijam. To jest takie trochę toxic, ale... No cóż. Ma mało. Jeden strzał i jest dead. Dead? Zaraz zatańczę. A dobra, już tańczę. Już to jest kolejny.
Nie ma żadnego leczenia. Aha, dobra, uwaga.
I dawaj, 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 dawaj. Dostali wszyscy. Ciężarówką ich robię. Dead.
O, na mnie płyną.
A ja nie mogę tu tańczyć. To ja zaraz zatańczę na lądzie.
O, dwóch na mnie.
Chciałem już zatańczyć. Dobra, zatańczyłem.
A, bo dwóch z drugiej strony też idą.
No to tam ci co zaznaczyliśmy.
Płynę do ciebie.
Gdzie są?
Tam.
To ja wiem, a tamten drugi. O, widzę. Jeden dead, a nie?
Mam 10 HP jakby co. 2.
Drugi ma... Nie! Nie! Ja od Bambika zginę. Nie! No pomóż! Znaczy, no ty nie żyjesz. Nie, on mi kilofem porobi, dobra.
Ole, jakie dobre 7 HP za...
Nie, no tego się nie da używać nigdzie. Pyk. Pyk. Wow! Co jest? Wow, no.
On jest tu z tyłu. Ja się chowam.
Wow. Ma pompę LED.
Czyli wygrałeś challenge.
Nie, no ale to dopiero jeden. Ja muszę 10. miejsce zająć. Nie żartuję. Chyba dam se z nimi radę, chyba.
No to idę pomóc.
No nie, jeden dead od bota, a nie ode mnie.
Proszę, dojdź do tego launchpada, zanim on zginie. Dojdź, dojdź, dojdź. Typ, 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 typ.
Dead?
Dead dwóch.
Brawo, brawo, bravissimo.
Jeden tutaj zatańczę. Ło, ja dostaję od innego chyba.
Dead.
Nice.
Jakiś typ chciał się plecy zrobić. Zabiję go.
Teraz boty na mnie idą. Tu problemy Neymana. Ej, pomocy, bo ja zaraz od botów zginę.
<laughs> Dobra, idę już.
A kolejne typy na mnie.
Biorę snajperkę szybko i ich spróbuję zesnajpić. Ja muszę iść do twojego launchpada.
Dead.
Bo inaczej ci nie pomogę, żeby.
Mój aim. Pik, pik. W sumie nawet mogę go ze snajpy.
Utknąłem, Filip, pomóż mi!
Mam moją koronę.
Filip najgorzej.
Ja ucieknę i będę musiał zatańczyć. No, utknąłeś, no. Współczuję. Tylko że ja teraz mam większe problemy. Mam 6 fragów i nie mogę zginąć. Jest to 10?
Dobra.
Nie, to 15. Dobra, tańczymy szybko. Dobra.
Ale spróbuję ci pomóc. Albo... Dobra, ja jak będę w strefie, to postaram
Dostał 90 krakt.
się ci pomóc. Jakbym miał Spidermana, bym był tam szybciej. A, akurat Spiderman leci.
No na mnie. Dead, zabiję kogoś w strefie.
20.
To ja muszę zatańczyć, ale to jest Sara.
Czekaj, bo tam na dole ktoś jest. Zwiewaj, zwiewaj, zwiewaj.
Znaczy ja wiem. To jest jeszcze jeden. Ja jestem w strefie. Teraz chodź, bijemy go.
Dobra, idę. Czekaj,
Leci, leci.
mam go. 20.
Nie mam nic przeładowane. Zabiłem. Muszę zatańczyć. Wal go, ma mało. Ja mu dałem dużo.
On zwiał?
Nie, on jest na szczycie. Tutaj pacą buduje. Ło. Dead. Jezu. Mi wyskoczył prosto na twarz, nie? Myślałem, że to koniec. Ale dostał głowę. Jezu, ale głowa.
A, to on tutaj był.
No, ja mu głowę już dałem, zabiłem.
A, spoko. Czy ty masz metal?
Gdzie?
No tu.
Musimy zatańczyć.
Resp mi się, ale wal ich. Bo... Nie, nie mam zamiaru się z nimi bić. Net?
Dobrze. Po lewej, po lewej, po lewej.
Zabijam to, zatańczę. Nie.
Dwie ławajka, jedna.
Nie. Nie. Dead.
Dobrze.
Essa, zatańczę masz. Dobra, widzowie, winek, co? No i Essa. Nie było za ciężko. Nie wiem, jak on zginął tak dokładnie.
Just lay back, 'cause tonight I'ma do you right.